Cześć, witam was bardzo serdecznie i gorąco. Z tej strony mister Draco. To jest Harry Potter i Książę Półkrwi. Jesteśmy po rozmowie z Hermionką i musimy udać się do Dumbledora. Teraz taka nawet sympatyczna muzyczka leci. Poczekajcie, no weź fotelik.
Wingardium Leviosa!
Aliż ty w nóżkę sobie walisz? Ech, czyli co, nie tak się to klika. Dobrze. Tak, bo tutaj widzę godło, uważaj Hermiona na główkę. Ojej. Ups, przepraszam. Ale za tego guza. Nie chciałem ci go nabić. Dobrze, chapaj znowu, łapaj. Oj, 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 dobrze, mam godło. Dobrze, dwudzieste trzecie już. Możemy iść do Dumbledora. Wołamy Nika.
Nick, proszę, potrzebuję twojej pomocy!
Pośpiesz się, Harry. Musisz dostać się na dziedziniec przy sali wejściowej.
Tak, musimy iść tam.
Nie każ czekać profesorowi Dumbledorowi.
No, te godła też muszę znaleźć, zdobyć. Poczekajcie. Mam teraz ochotę na zbieranie godeł, więc... Wingardium.
Wingardium Leviosa!
O Jezu, sierota. Książkę na tu puściłeś. Mm. Dlaczego tak od razu strzał? Sorry, nie chciałem cię. Dobra, może i lepiej. Oj, dobrze. Dziękujemy. Idziemy do Dumbledora w takim razie, żeby nie przedłużać. Dobra, schody nam się też naprawiły. Nie spadnij, nie przytnij sobie z nogawki, bo będziesz tak zwisał potem. Uważaj, bo dziewczynę zwalisz. To też jest następny kłopot. Wow. A ty co? Sio stąd, sio stąd. Zgromadzenie jakieś ludowe się tu zebrało. Nie ma godeł już? Mam ochotę na godła. Takie małe to sobie możecie wsadzić w buty. Ja takie duże tylko preferuję. Mm, dobra. Tego ptaszka też opróżnimy. Właśnie. Do, dobrze płatny ptaszek. Idziemy teraz w prawo. Dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam.
Jesteś na miejscu.
O, a co to jest?
Cześć, Harry. Przyszedłeś do profesora Dumbledora?
Ojej, jaka ty smutna jesteś.
Ja też.
Dobrze się czujesz? Co się dzieje?
To bez sensu. Ślizgon ukradł mi gargulka. Hałaśliwca, którego dała mi mama na gwiazdkę.
Kto to zrobił?
Ojoj. Ojoj. Tak mi smutno.
On.
No już, to idziemy go uderzyć.
Zaczekaj tutaj. Odzyskam twojego gargulka.
Ojoj. Biedny gargulek. Oddawaj gargulka, ty wstrętny zły człowieku. No.
Ej ty, zabrałeś hałaśliwca tamtej dziewczynce?
A tobie co do tego?
Oddawaj.
Bo co mi zrobisz? Rzucisz na mnie urok? Profesor Snape na pewno ucieszy się, że rzucasz uroki na ślizgonów. Może nawet da ci szlaban.
Oj, jaki to jesteś niemiły.
Expelliarmus!
No.
I kto komu da tu szlaban, człowieku? Będziesz za chwilę martwy. Och ty. Już po tobie. Patrz, jak rzucam na ciebie drętwotę, no. trzy, dwa, jeden. No, dobra. Nie trafiłem. Dobra, pobronimy się troszkę, żeby... Oj, oj. Już umarłeś? Teraz dawaj nam gargulka, bo ja muszę pomóc tamtej biednej dziewczynce.
Proszę bardzo, a teraz oddaj hałaśliwca.
A hałaśliwca nawet.
Mam nadzieję, że upaćka ci całego.
Jak to wygląda?
Następnym razem dwa razy pomyśl, zanim się zaczniesz kogoś czepiać.
No nie pokazałeś mi. Ej. Ta już sobie schował, no. Nie, to niedobrze. O, tam też jest godło. Weź sobie te małe. Dobra. Um, czym by tutaj je tak ładnie ławką? Dobrze, uważaj, nie rzucaj, nie rzucaj, bo są ludzie. Okej, dobrze nam to wychodzi. O, tam są dwa nawet. Ławka nam uciekła. Podnoś. <gasps> Krzywa. Mm, co ty robisz? No. Mm. Prawie. Oddać troszeczkę. Właśnie tak do tyłu. O, tak, bardzo dobrze chodzisz. Weź. Nie rzucaj tak szybko. Ta gra jest mało inteligentna. Dobra. Przygotuj się i... Strzał. Aha. Kiedy nie trzeba, to co ty robisz? Wow, wow. Uważaj, bo ty połowę Hogwartu rozsadzisz. Dobrze, przygotuj się. Tu sobie w łeb walnij. Może sobie rozumu nabijesz. I strzelaj. Nie, dobra. Idziemy do Dumbledora. Oddać też przy okazji tej dziewczynie hałaśliwca. Hmm.
Tu jesteś.
No i znowu nie widzę.
Dzięki, Harry, jesteś niesamowity.
No przecież. Z kim ty rozmawiasz nad dziewczyną, nie wiesz?
E, kwachy.
Tak, kwachy. No, to kwachuj się.
Dobry wieczór, Harry.
Panie profesorze, to dotyczy Malfoya i Snape'a.
Profesora Snape'a. Mówiłem ci już, Harry, że ufam Severusowi. Moja odpowiedź się nie zmieniła. A teraz przejdźmy do naszych zajęć.
Jupi, co to jest?
Nie udało mi się odnaleźć zbyt wielu wspomnień o Tomie Riddlu w Hogwarcie.
Aha, myśl od siebie pewnie.
Zdobyłem jednak to.
Dobra, oglądajcie sobie.
Wielkie nieba, to już tak późno? Lepiej już idźcie, chłopcy. Lestrange, Avery, nie zapomnijcie o wypracowaniach. Pośpiesz się, Tom. Nie, Tom, nie wiem nic o żadnych horkruksach. A gdybym wiedział, i tak bym ci nie powiedział. Wynoś się stąd.
Nie rozumiem, co się stało?
Profesor Slughorn majstrował przy tym wspomnieniu. Harry, wcześniej prosiłem cię, żebyś poznał bliżej profesora Slughorna. Teraz chcę, żebyś nakłonił go do ujawnienia prawdziwego wspomnienia. W każdy sposób, jaki uznasz za słuszny. To wspomnienie jest kluczem. Miłego dnia, Harry.
Dobrze. Postaram się zabrać wspomnienie od profesora Slughorna. Mam nadzieję, że też mi się to uda.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego.
A co ty już robisz mi tutaj? Kolejny obszar. Co tym razem? Co to jest?
Koniec psot.
Aha, to się dowiedziałem. Hermionę już tu widzę.
Cześć, Harry. Szuka cię profesor McGonagall.
Wiesz, czego chcę?
Tak, wszyscy mnie szukają od razu.
Nie, ale czeka na ciebie na dziedzińcu transmutacji. To chyba coś ważnego.
O, taka fajna kamera tutaj była. Czekajcie, bo już chcę wrócić do Harry'ego. No dobrze, dziękuję. No Nick, wcześniej.
Hermiona i ja szukamy profesor McGonagall.
Profesor McGonagall jest w tej chwili na dziedzińcu transmutacji.
Wow. Dobrze, idziemy na dziedziniec transmutacji. Dobrze. To jest ciężko, wiecie, sterować. Już wam to opowiadałem chyba kiedyś. No, skręcaj, Harry, Harry, Harry. Dobra, zakręt łapiesz. Uważaj, słupek. Ech, dobrze jesteś. Dobra. Ładny Hogwart. Tak, Hermiona tak szybko biega. Kurczę, nie lubię jak tak szybko biega, bo nie mogę wtedy jej wyprzedzić. A ja nie lubię zostawać w tyle. Dobra, popchnęliśmy ją sobie ładnie.
Harry, szukałam trochę.
O, tam mnie jeszcze chyba nie było.
Poszłam do biblioteki. Sprawdzałam w dziale ksiąg zakazanych.
Dobra, to ja nie będę używał shiftu.
Nie znalazłam niczego na temat jakiegokolwiek księcia półkrwi.
Dobra, kolejne godła, tamtych mi się nie chce.
Nic o nim nie wiadomo.
O, tu jest ładnie.
Dobrze. To znaczy, że nie mógł być taki zły, prawda?
Rzeczywiście, tu mnie jeszcze nie było.
Powinniśmy doszukać McGonagall.
O, ale się wysypało tych minigodełek.
Raczej na to nie nagrała.
Widzę dużego, tu stój, stój, stój. Podejdź do flagi na ci... Dobra. To już tak se. Czekajcie. Wii! Dobrze, dziękujemy. Tamtym godłem oczywiście zajmę się potem, że wiecie. Teraz się tym nie przejmować. Bo to jest problemowe bardzo. Bo te ławki nie chcą na, wiecie, z nami współpracować. Wow, tu też jest ładnie. Będziemy się bawić teraz w transmutację może.
A, jesteś wreszcie. Chciałam z tobą porozmawiać po tych niefortunnych zdarzeniach w norze w święta. Dlaczego to zawsze tobie musi się coś zdarzać?
Proszę mi wierzyć, pani profesor. Sam sobie zadaję od lat to pytanie.
Słyszałam, że przystąpiłeś do klubu pojedynków, Harry. Uważam, że powinnaś iść w jego ślady. Dotyczy to również Weasleyów. Ćwiczenia nigdy nie jest za wiele. Nie ograniczaj się do swoich przyjaciół w Gryffindorze. Miej na uwadze... A, oto osoba, na którą czekamy.
Cześć, Harry!
Alanis jest kapitanem klubu pojedynków Ravenclaw. Panna Granger, proszę ze mną. Zapiszemy cię do klubu pojedynków Gryffindoru.
<laughs> Biedna Hermiona. Chyba się wkurzyła.
Chcesz poćwiczyć z nami rzucanie Lewikorpus? Zawsze chciałam się nauczyć tego zaklęcia.
Dobra.
No właśnie, pamiętam to zaklęcie. Lewo, prawo.
Lewikorpus!
Ładny lewi korpus. Taki ptaszek, wiecie.
Bardzo lubię Levicorpus. Jest to naprawdę bardzo sympatyczne zaklęcie.
Dzięki za naukę. Uważaj jednak, krukoni mogą to teraz wykorzystać przeciw tobie w pojedynkach.
Skoro już się umiem, mogę już sobie?
Skoro tu jesteś, zróbmy pojedynek jak należy.
Aha, fajnie.
Mistrz juniorów Ravenclawu kontra Harry Potter.
Nie chcę pojedynków. Ale jak mus, to mus, dobra. Round one.
Expelliarmus!
Dobrze. Ale ty dobry jesteś. Ojej. Dobrze. Nie ze mną takie numery, przecież wiesz o tym. I boom.
Drętwota!
O, właśnie już myślałem, że Levicorpus nie zadziałał. Tak, tylko starczy, żeby go przewrócić. Proszę bardzo. Ech. Runda druga. Już teraz bez większych emocji. Teraz zaczniemy nowym zaklęciem. Rzucimy na niego oczywiście e, ptaszka. Oż, ty dobry jesteś. Dobrze uciekasz przed tymi ptaszkami. A jednak nie. Sorry. I bach. No już, nastawiaj się. Upadłeś. I znowu gryziesz ziemię. Dobrze, dziękujemy. Wszyscy oczywiście wiedzieli, że Harry wygrał, jakby to mogło być inaczej. Już kłaniasz się. Co dostaniemy? Słabo będzie, bo się nie rzucałem. Czwórka? Czwórkę dostaliśmy. Piątkę nawet. No to całkiem okej. Dobra. Do normalności wracamy do ludzi. Pięć gwiazdeczek. Imponujący wynik. Już, już, już.
Dziękuję ci za to, Harry. W ramach przywilejów członka nadzwyczajnego możesz użyć skrótu za tym portretem. Hasło brzmi: światło przeciw ciemności.
Okej, postaram się zapamiętać.
Może spróbujesz stanąć do pojedynku? Po prostu idź do tablicy ogłoszeń, gdy będziesz gotów.
Nie, dzięki. Mam ciekawsze zajęcia.
Powinieneś być chyba na treningu Quidditcha. Mam nadzieję, że Gryffindor zdobędzie puchar w tym roku. Rusz się, Potter!
Oczywiście, oczywiście, że zdobędzie.
Wielkich drużyn Quidditcha nie tworzą spóźnialscy.
Tak, jaki ona ma problem.
Hej, Nick!
Ale wcale mi się nie podoba teraz pomysł, że mam walczyć, walczyć, a latać na miotle, stój Nick. Ojej, uważaj. Kolesiowi książkę wyrzucimy. Ech. Mm. Nie tak. Mało celny jesteś. Nie trafiłeś. Jak mogłeś. Wcale się tego po tobie nie spodziewałem. Strzel. Mhm. Jeżeli teraz nie trafisz, to ja nie wiem, co ci zrobię. Nogi ci powyrywam ze stawów. Dobra. Będziesz miał wyrwane. <laughs> Jak będziemy latać na miotle, to ci nie wiem, co zrobię. Tam ci coś zrobię. Zobacz. Enter.
Światło przeciw ciemności.
Leżeć!
Ojej.
Zawsze go to drażni. Przejdź, przyjacielu.
Och, dziękuję, jakiś ty miły. O, tutaj jesteśmy.
No nie prowadź nas. Nie, schody mi zabrali. Wracaj, ej, wracaj. Schody wracać. Hmm. No kurczę. Wracamy schody już. Pierwszy raz takie coś mi się przydarzyło. Ej. Nie działają. No dobra. Mm. Nick, co ze mnie głupka robisz? Nie mogę z nim. No dobra. Gdzie idziemy? Co teraz tam? Jej, jej, jej. Nick i jego problemy. Cześć, wracam do was po króciutkiej przerwie. Otóż powiem wam, co się stało. Um, uznałem, że latanie na miotle jest dość nudne, więc pominąłem to. Latałem sobie sam, bez nagrywania. Potem złapała mnie Hermiona, uciekała przed McLaggenem, dorwał mnie Ron i powiedział, żebyśmy poszli na eliksiry. I w trakcie zebrałem jedno godło i potem złapał mnie ślizgon, więc teraz ja tutaj naciskam kontynuuj i będziemy prawdopodobnie właśnie bili się już ze ślizgonem.
Lewikorpus!
Jakoś tak w nietypowym momencie zrobiłem to cięcie i dlatego tak to też ale dziwnie trochę wygląda. Trochę teraz mi dźwięki z gry znowu zagłuszają, ale już wracamy do normalności. O, tam widzę jeszcze jedno mini godło, którego nie zebrałem. Mini duże godło. I dlaczego to było takie wielkie? Czymś tylko... Aha, dzięki. Podnoś się.
Hm, i tak nie próbowałem tego zrobić. Po prawdziwe wyzwanie przyjdź do naszego klubu pojedynków na wybrukowanym dziedzińcu.
Dlaczego ślizgoni są tak koszmarnymi ćwokami?
Wybrukowanym jak ryb wymówił jej.
Ech, chodźmy na eliksiry.
Dobra, idziemy na eliksiry. A czekaj właśnie, najpierw chcę zebrać godło, które ominąłem. Bo ja mam tutaj parcie na te godła. No. Nie. Jezu, roztrzaskałem kolejne godło. Dobrze, no tutaj wysuńcie się wszystkie. Upuść. Dobrze. Teraz reparo. Mm. Te. Teraz to umiem rzucać. O, czy jednak tego godła nie zebrałem. Tam z... Aha, widzę jeszcze jedno. I w ogóle ym, rzucałem incendio, potem on tego incendio nie umiał rzucać.
Reparo!
No, odłóż to. I w ogóle, aha. Ym, ym, co do tego incendio. Bo znalazłem taki fajny krzak. Ten krzak trzymał właśnie to godło. A ja nie umiałem tego incendio za bardzo wyczarować i dlatego z tego krzaka tego godła nie wyjąłem. To tyle o incendio i co ty teraz robisz? No, podnoś to, Harry. Jaki ty potrafisz być dziwny. Dobrze, odłóż. Teraz ładnie z incendio, nie z incendiu, tylko zreparuj to. Bardzo ładnie. Jestem z ciebie dumny. No, Ron, idziemy. Dobrze. Prawie dobrze nam to wychodzi o zielarstwo. A no właśnie, eliksiry. Jakie ich nie lubię.
Sorki, zapomniałem odbić. Teraz w lewo. Bardzo ładnie. <gasps> A widzieliście? Tutaj też ukryli w krzakach te godło. Jakby nie mieli też gdzie. No wskakuj w te krzaczki. No co ty? Aha. Spoko, nie, drab- nie depczemy tych trawników. Trawników. No, skakuj. Tu też troszeczkę. A, dobra, można iść tędy. Pięć, a dobra, nie chcę mi się enteru naciskać. Nowa wersja. Po to, że tego też nie zdobędziesz, to nie wiem, co ci zrobię. Dobrze, dwadzieścia osiem tarcz. Imponujący wynik. E, dziedziniec transmutacji. Tutaj już byłem ostatnio, nawet pamiętam, przed chwilą. Myślałem, że to człowiek jest. Ech, Harry. Dobrze. Którędy teraz? Tam coś jest. Stój, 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 stój. Uderzyłem się w głowę. A, widziałem cię. Mm. No, dlaczego mi to robicie? dwadzieścia dziewięć dzisiaj będzie normalnie odcinek zatytułowany Harry i jego tarcze. Mm. No co ty? I mówicie, że ja biegać nie umiem. On jest gorszy. U, tu się posypie tarczyk. A jednak nie. No lewo, lewo, Harry. Co ty? Ściana ci bije. Normalny jesteś jakiś. pięć, znaczy enter. Dlaczego mówię pięć? Hm, nieważne. Dobrze. Oj, a, pamiętam to zadanie.
Przestań! Przestań latać! Wracaj tutaj!
Harry, musisz się jej jakoś pozbyć.
Myślałem, że z nią chodzisz.
No tak, ale proszę, powiedz jej po prostu, że wyleciałem na ścianę podczas treningu czy coś w tym rodzaju.
<laughs> Dobra, Ron, idź się schowaj. Dziwny jesteś. A my co? Pójdziemy sobie do Lavender. Ono bo tak na imię?
Co się stało?
Lavender, dobrze sobie przypomniałem.
Coś zrobił z moimi książkami! Nie chcą przestać latać!
Ojejku.
Na dół!
A czy próbowałaś czegoś jeszcze oprócz krzyczenia na nie?
Ojej.
Na przykład Wingardium Leviosa?
Raczej nie, bo to jest blondynka.
Żeby tak mało Ron był tutaj. On by coś z tym zrobił. Widziałeś go może?
Nie, może jeśli rzucę Wingardium Leviosa na twoją torbę, uda się do niej złapać książki.
Ja już to widzę. Jak ja kurczę sobie poradzić nie umiem. O, jedna już. No hopa, hopa, hopa. O, już dwie. Tam widzę jedną. No, łapią, łapią, łapią. Harry, dobrze jesteś. Powiem wam, że tego zadania za bardzo nie lubiłem robić, jak pierwszy raz grałem w tą grę. Ale teraz już jestem, wiecie, wypraktykowany. Dlaczego by tego miałbym nie zrobić? Wiecie dobrze. No, łap, łap, łap.
Czemu one to robią?
No. Tu trzeba <laughs> dobrze sterować, bo te książki są naprawdę jakieś przeklęte. Łapaj, łapaj, łapaj. Ech, weź ten łeb, Lavender.
Chodźcie tutaj, wy durne książki!
Tak, masz rację, teraz zgadzam się z tą w stu procentach jesteś takim wzorem do naśladowania teraz w tym momencie moim. No podnoś łap, łap, łap. Nie, dobra, upuść się.
Łapie!
I zamknij ty się, już cię nie lubię.
Twój czas minął, Lavender.
Jesteś prawie tak dobry jak Ron!
Hmm. Tia. Dzięki. Szybko, szybko, szybko. Ona z wrogu, tak w kącie, nic jej tam, wiecie, nie trzyma. O, prawie, prawie. Hmm. Ach.
Głupie psie.
Dobrze, wygraliśmy.
Dziękuję. Na pewno nie widziałeś Rona?
Ojej.
A tak, y, widziałem. Był na wieży wróżbiarstwa.
Co on tam robi? Przecież już nie chodzi na wróżbiarstwo.
Mówił, że musi zapytać o coś ważnego, coś związanego z jego przyszłością.
Pewnie o nas. Dlatego tak strasznie go lubię. Cały Moron zawsze myśli o nas.
Tia. Teraz Ron przyleci, no właśnie.
Dzięki. Jesteś gotów do eliksirów, Monron?
O, kolejna tarcza.
Daj spokój.
A zanim eliksiry, to ja tutaj muszę się rozprawić znowu z Wingardium Leviosa. Aha, już, fajnie. I z tą tarczą. Mam parcie na nie. Czy będzie trzydziesta tarcza? Jest trzydziesta! Juhu, juhu, juhu. Jeszcze tylko sto dwadzieścia. Powiedzmy, że do ostatniego odcinka uda nam się wszystkie zdobyć. A jeżeli nie, no to trudno się już mówi. Przeżyjemy bez nich, no nie? No cześć. Ron dostał z drzwi.
Szybko, szybciutko. Mamy huk roboty. Zaczynamy od antidotów. Co z tą trucizną? Ktoś ma pomysł? No tak, oczywiście panna Granger.
Antidotum jest bardzo złożone, ale sądzę, że należy zacząć od kropli oleju rycynowego.
I tak myślę, że zrobimy dzisiejszy eliksir i zakończymy odcinek. Ale co będzie dalej, to zobaczymy. No Ron, no się Hermiona, gadaj szybciej.
Dobrze, dobrze. Harry, chłopcze, jakieś sugestie?
E, tak, można tak zrobić, ale można też po prostu wepchnąć bezoar do gardła ofiary.
Tak, brawo. Bezoar z pewnością załatwi sprawę. Doskonale, chłopcze, doskonale.
Hm, ja jestem lepszy, Hermiona.
Czarodziej doświadczony w sporządzaniu eliksirów musi znać antidota, co przypomina mi o dzisiejszym zadaniu, którym jest uwarzenie eliksiru wzbudzającego euforię.
Dobrze, to coś na pewno dla mnie, chociaż ja nie lubię eliksirów robić.
Jeśli dodać za mało mięty, może wywołać nadmiar świetne chwytanie ludzi za nosy.
Dobra, polatamy sobie troszeczkę myszką. Pam, pam, pam. E, małe zielone do pomarańczowego. Szybko, bo mamy tylko czterdzieści dwie sekundy.
Wąski mięty.
Ojej, przesadziłem. Aha, już miksowanie. Nie przypala się, no przecież dobrze kręcę. I żółte, ojej, sorry, sorry.
Moim zdaniem powinieneś był usunąć dym, chłopcze.
Dobra, coś różowego, małego, okrągłego do niebieskiego.
Suszona figa.
Ojej. Znowu miksujemy. Przecież to już jest prawie niebieskie, o co wam chodzi? Dobrze, teraz podgrzewamy.
Chłopcze.
Szybko, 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 szybko. Lubię podgrzewać, normalnie nie wiem. Już. Pomarańczowe, potem żółte, dobra. A potem jakieś fasolki będziemy wrzucać.
Pięć fasolek nawet. I żółta. Szybko. Yy, obstawiam, że to są to. Wow, przecież tu już jest ich pięć. To dwadzieścia w takim razie. Może to są garści, coś takiego raczej powinno być napisane. Ale dobra, nie wnikajmy. Ej, upuściłem. Będziemy mieli prażone fasolki. Dobrze, do fioletowego. Szybko, szybko miksujemy. Oj, przesadziłem. Są chyba kolce, właśnie, kolce jeżozwierza.
Kolce jeżozwierza.
Dobrze pamiętałem. Dobrze, że na chemii się chodziło. Bo na chemii się zawsze używa kolców jeżozwierza. I tych innych tutaj, wiecie, składników od Harry'ego Pottera również. A jeżeli nie, no to po prostu zmieńcie szkołę. To też będziecie używać takich, wiecie, kociołków, będziecie sobie mogli miksować. Pobawić się, wiecie, będziecie mogli w Harry'ego Pottera. Tylko tam się, wiecie, nie dymi tak często, bo ciężko zepsuć jakiś eliksir, tak wiecie, normalnie w szkole, w realu. Dobra, nieważne. Wracamy tutaj do Harry'ego, bo już gadam głupoty. Ej, dobra. Ojej, znowu.
Ją.
Piołun. Bąbelki robisz? Dobra, są bąbelki. Czarny... Ojej. Ech, sorry. Przesadziłem.
Powściągnij się, Harry!
Dobra. Miało być żółte, wyszło zgniło zielone. Jak kto woli. Smacznego. Mi tam się podoba.
Znał pan Toma Riddla, prawda?
Pan Riddle miał wielu nauczycieli w Hogwarcie.
Wiem, panie profesorze. Musi pan mieć dość pytań o Voldemorta i o Horkruksy.
Nie życzę sobie, abyś poruszał ten temat.
Ale, panie profesorze,
Dumbledore cię do tego namówił, tak? Tak?
No skąd?
chciałem po prostu dowiedzieć się czegoś o Tomie Riddle.
Dobra, spotkamy się z Ronem na zewnątrz, ale to już w przyszłym odcinku, więc ja wam teraz serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!